Hej, szczęść Boże, witajcie w nowej serii Hunter. Cieszę się bardzo, że zaczynamy tę nową serię. Już opowiadam, o czym ona jest i jaka jest geneza jej powstania. Przyznam się już na początku, że robię to dość interesownie. Znamy tę serię Wanted. W niej chodzi o znajdowanie Pana Boga w różnych przejawach Jego obecności w naszym życiu. Seria Hunter, czyli Łowca, bardziej ma iść w kierunku znajdowania prawd czy takich myśli, które nam mogą pomóc w życiu, gdzie możemy sięgać do mądrości różnych osób, czy nam współczesnym, czy tych, którzy poprzedzali nas w życiu, żeby zaczerpnąć właśnie z ich wiedzy, z tego, czym oni się dzielili, coś, co może przydać się bardzo konkretnie naszemu życiu. Mówię, że to jest interesowne, bo ma się przydać też mojemu życiu bardzo konkretnie, ale mam nadzieję, że też waszemu. I to jest trochę podobne, czy według takiej intuicji poszedłem, jak kiedyś rozmawiałem z naszymi mniszkami dominikańskimi, kiedy zostałem promotorem mniszek i pytałem ich, czego potrzebują. One powiedziały, potrzebujemy takiej platformy, na której moglibyśmy, mogłybyśmy się dzielić tym, co w nas się dzieje na modlitwie, naszymi duchowymi odkryciami. A ojciec jakby dał nam taki pretekst, to było super. I ja mówię, to super, ale w takim razie yy, zróbmy to w taki sposób. Ja, jak jestem kaznodzieją, yy, mam yy, różne pytania. Jak czytam choćby Ewangelię, to no coś tam wiem, coś doczytam, coś też odkryję yy, na swojej osobistej modlitwie, ale też wierzę w to, że siostry jako mniszki macie dużo bardziej wyczulony słuch na Pana Boga, jak żyjecie tak całkowicie Jemu oddane. Więc ja bym chętnie skorzystał w taki sposób, że ja będę przyjeżdżał z jakimś tematem, będę mówił to, co już mi się udało znaleźć czy odkryć, a potem będę dawał głos siostrom, żebyście wy mówiły, co w waszych sercach, co w waszych głowach, co w waszym życiu gra w tym temacie. I przyznam, że to już trwa kilka dobrych lat.
I nie zawodzę się. Jest to, tak jak mówię, interesowne. Ja dzielę się tym, co mnie się udało znaleźć czy odkryć, ale jednocześnie bardzo dużo czerpię z tego, co one mi mówią, co sio- czym siostry się dzielą, też wobec siebie nawzajem, ale też wobec mnie. Bardzo mi to w kaznodziejstwie pomaga. I już zmierzam do analogii wobec tej serii Hunter. Mianowicie zobaczyłem, że pośród tego kaznodziejstwa, gdzie się zajmuję przede wszystkim głoszeniem, trochę za mało mam miejsca na studium, czyli na doczytywanie czy poznawanie w książkach, czy w jakichś innych publikacjach, czy w internecie, czy gdziekolwiek, że z... potrzebuję więcej się zająć studiowaniem, czyli czytaniem, poznawaniem, oglądaniem, słuchaniem tego, co byłoby potrzebne czy inspirujące do mojego życia. I pomyślałem sobie tak, czy jestem w stanie sam siebie zmobilizować tak do tego studium bardziej, a może zróbmy taką serię, i która mnie zmobilizuje do czytania, do poznawania, do zgłębiania takich czy innych tajemnic, takiej czy innej wiedzy, potem dzielenia się z wami tym, co mi się udało znaleźć, ale też, żeby was sprowokować do tego, byście się podzielili w taki czy inny sposób, w komentarzach, czy jakoś inaczej, jak wam to przyjdzie do głowy, w tym temacie, który zamierzam poruszyć. Żeby to dla was było jakieś ubogacenie, ale żebyście wy też mogli siebie nawzajem, czy mnie ubogacić, takie ładne słowo ubogacić, podzielić się tym, co w was gra w tym temacie. I wydaje mi się to tak potrzebne i ważne, mnie na pewno, ale mam nadzieję, że też wam. I na tym polegać będzie ta seria Łowca. Mam nadzieję, że uda nam się złowić takie prawdy, odkryć takie mądrości, które po prostu nam się w życiu będą przydawały. Tak się zastanawiałem, do czego sięgnąć w tym pierwszym odcinku. Już kiedyś wam opowiadałem, że fascynuję się w ostatnim czasie lekturą listów generałów dominikańskich, że czytam ich listy tym, czym oni się dzielą przez ostatnie czterdzieści lat, I jestem tym zachwycony, bo wcale to się nie starzeje, a może dopiero teraz staje się dużo bardziej adekwatne do naszej sytuacji, czy w Kościele, czy w ogóle w Polsce, w tym, co przeżywamy. Dużo bardziej adekwatne teraz, niż było jeszcze niedawno. Tak jakby oni wyprzedzali w swoim myśleniu, po prostu może wyprzedzają te czasy, w których my tutaj w Polsce żyjemy. I myślę, że możemy z tego skorzystać. Zaczynam od mocnego akcentu, bo chcę nawiązać do mowy pogrzebowej, którą wygłosił nasz były generał Damian Byrne, Irlandczyk, na mszy pogrzebowej poprzedniego generała, ojca Vincenta Consangle, Francuza. I to nie było na samym pogrzebie, dlatego że ojciec Vincent zmarł czternastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku we Francji, a w tym dokładnie czasie odbywała się nasza kapituła generalna w Meksyku. Także ani generał, ani nawet prowincjał francuski nie mógł być na tym pogrzebie. Dlatego szesnastego lipca bracia zebrali się na mszy świętej, żałobnej i modlili się za świętej pamięci ojca Vincenta. I jednocześnie właśnie generał Damian Byrne, następca ojca Vincenta, głosił kazanie odnośnie historii jego życia. I zaczyna bardzo mocno od takiego wersetu z listu do Rzymian, czternasty rozdział, siódmy wers. Nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Może mamy nawet osłuchany ten tekst, ale myślę, że on może być nieustannie ożywiającym. Ojciec Damian odwołuje się w pierwszym zdaniu. Tekst świętego Pawła mówi, że życie każdego z nas ma wpływ na innych ludzi. Podobnie śmierć każdego z nas. To jest zachęta do tego, by docenić nasze życie i naszą śmierć. Że i życie, i śmierć mają ogromne znaczenie dla nas. Czyjeś życie, czyjaś śmierć. Ale nawiązuję tutaj do tego, że również moje życie i moja śmierć ma ogromne znaczenie dla życia i śmierci innych.
Bo nikt nie żyje z nas i nie umiera dla siebie. Oczywiście dalej tam święty Paweł pisze, że czy żyjemy, czy umieramy, żyjemy dla Pana i umieramy dla Pana. Ale dla Pana to też dla innych braci i sióstr. Przypomina mi się, czasami w warsztatach kaznodziejskich robimy taki warsztat, że tak uchylę rąbka tajemnicy, że piszemy mowę pogrzebową. Każdy pisze mowę pogrzebową, jaką by chciał usłyszeć na swoim pogrzebie. Tutaj w kontekście kaznodziejstwa my to robimy na warsztatach kaznodziejskich, ale nie wiem, czy tego próbowaliście. Może jak znajdziecie chwilę czasu, bardzo warto by to zrobić w kontekście tego zdania z listu do Rzymian. Jakie słowa chciałbyś, chciałabyś usłyszeć na swoim pogrzebie o sobie? Takie ćwiczenie jest ważne w kontekście odkrycia dla siebie samego, co jest dla mnie prawdziwą wartością w życiu. I w kontekście pogrzebu, śmierci yy, mówimy o rzeczach najważniejszych. I mamy nawet w Polsce, nie wiem, może gdzieś w świecie też, yy, taką zasadę, że się nie mówi źle o zmarłych, więc raczej w mowach pogrzebowych mówimy to, co dobre o człowieku. Co jest moim dobrym pragnieniem, co jest takim dla mnie taką dobrą myślą i y, tym dobrem, które chciałbym, aby zaistniało w moim życiu, żeby to moje życie takie dobro wniosło w ten świat, w życie innych ludzi. I, i w tym kontekście chcę nawiązać do treści życia ojca Vincenta, który był bardzo znany, jakoś to jest mi też bardzo bliskie, z takiej odwagi co do przyszłości. I, i ojciec Damian Byrne bardzo to podkreślał, że w ojcu Vincencie to było bardzo widoczne. Taka odwaga wobec przyszłości, tym samym jakaś odwaga w zmianach, w szukaniu tego, co nowe, przy całym szacunku do tego, co jest też naszą tradycją. I on mówi o czterech źródłach odwagi.
Poczynając od wersetu też z pierwszego listu świętego Jana, trzeci rozdział, dwudziesty drugi werset. Czynimy to, co się Jemu podoba. I ojciec Damian podkreśla, że to była jedyna zasada, którą się kierował ojciec Vincent. Żeby czynić to, co się Bogu podoba. To była jedyna reguła życia ojca Vincenta. I on wspomina, że takie pytanie ojciec Vincent sobie stawiał pod wieczór. Czy byłem wierny Jezusowi i czy byłem wierny świętemu Dominikowi? To jest pytanie do rachunku sumienia. To jest pytanie dla dominikanina, dominikanki może. Właśnie, czy byłem wierny świętemu Dominikowi? Może dla was, w zależności od tego, jaki macie charyzmat, kto jest waszym ojcem w wierze, tak jak my mówimy, że naszym ojcem jest święty Dominik, możecie pomyśleć, kto jest waszym ojcem w wierze i tym samym patrzysz na dzisiejszy dzień i, i, i pytasz, czy byłem wierny Jezusowi i czy byłem wierny mojemu ojcu, w naszym wypadku świętemu Dominikowi. Wierny to też jest, czy wierzyłem w te same rzeczy, ale jednocześnie wierny właśnie, czy uszanowałem te rzeczy, czy podtrzymywałem przez to wszystko, co dzisiaj robiłem, myślałem, mówiłem, to, co było najwyższą wartością właśnie i dla Jezusa, ale też dla choćby świętego ojca Dominika, czy mojego ojca w wierze, czy mojej matki w wierze. Czy byłem wierny? I ciekawy dodatek, o którym mówi ojciec Damian, że jeżeli ojciec Vincent stwierdzał, że jednak nie był wierny, to widział to w taki sposób, że jeżeli przedłożył swoje dobro nad dobro innego brata lub innych braci, to to odczytywał jako porażkę. Bardzo wymagające i mocne stwierdzenie. Takie no, dające do myślenia i, i też podpowiadające wobec rachunku sumienia, który można zrobić. Czy jeżeli ja przedłożyłem swoje dobro nad dobro innego brata lub braci, sióstr, moich bliskich, mojej rodziny, moich przyjaciół, tych, których spotkałem dzisiaj na naszej drodze. Jeżeli swoje dobro przedłożyłem wyżej nad dobro innych, to jest porażka. Wtedy nie byłem wierny Jezusowi i nie byłem wierny świętemu Dominikowi. Myślę, że się rozumiemy, że nie o to chodzi, że tutaj głaszczemy wszystkich po głowach, jesteśmy dla wszystkich mili. Nie, że nie o to chodzi. Chodzi o dobro. Czasami najwyższe dobro. Czyim dobrem się kierowałem? Czyje dobro stawiałem wyżej, nie, niż swoje? Przy całym szacunku do przykazania kochaj bliźniego jak siebie samego, nie pomijając siebie, ale czy stawiałem dobro innych za wyżej stojące od swojego. I to była jakaś pierwsza jego kategoria, pierwsza jego zasada, którą się kierował, bo tutaj ojciec Damian mówi o czterech źródłach tej odwagi. I, i taki rachunek sumienia, takie pytanie jest pierwszym źródłem odwagi ojca Vincenta. Co było drugim źródłem odwagi? Drugim źródłem odwagi było formułowanie zasad życia. Odwaga formułowania zasad mojego życia. Że to nie jest jakaś magma, to nie jest jakieś rozmyte. To jest takie dążenie do konkretu. Jak ja konkretnie formułuję zasady mojego życia? Właśnie pragnąc dobra innych, pragnąc dobra też swojego, ale pragnąc nade wszystko właśnie bycia wiernym Panu Jezusowi i świętemu Dominikowi, jakie zasady życia formułuję wobec siebie, wobec relacji z innymi. To jest takie drugie źródło odwagi. Trzecie, podejmowanie stanowczych i trudnych decyzji. Jakie stanowcze i trudne decyzje podjąłem? Albo do jakich stanowczych i trudnych decyzji się zbliżam? Bo są rzeczy ważne i bo są rzeczy poważne w naszym życiu i one wymagają stanowczych i trudnych decyzji wobec siebie samego, wobec tej sytuacji, w której jestem. Czy ja to umiem robić? Hmm? Jeżeli nie umiem, właśnie czy jakoś o to się modlę? Jakoś, właśnie nie jakoś. Konkretnie, jak o to się modlę, żeby umieć podejmować stanowcze i trudne decyzje. I czwarta zasada dotyczy formułowania wyzwań. Jak formułuję wyzwania, które są przede mną?
Tu akurat ta y, kapituła w Meksyku dotyczyła przede wszystkim formacji i żeby nie być gołosłownym, bardziej to na praktykę przełożyć, wiadomo, że to jest bliżej może życiu, nie wiem, zakonnemu, chociaż myślę, że z łatwością sobie przełożycie to też na swoje życie. Ale myślę, że nieczęsto stawiamy sobie takie pytania. Dotyczą to tych, którzy przychodzą akurat do zakonu, ale tych, którzy przychodzą, nie wiem, do seminariów, tych, którzy przychodzą, czy podejmujemy ich w naszym życiu. Chodzi też o nasze dzieci, chodzi o naszych przyjaciół, o tych, na których się otwieramy w naszym życiu. I tutaj takie trzy pytania wydobywa ojciec Damian z życia ojca Vincenta. I pierwsze pytanie jest, po co chcemy powołań? Po co? Nie? Czyli jaki jest cel tego, że mamy kogoś przyjmować? Warto zbadać sobie to. Po co ja chcę przyjąć takich, a nie innych przyjaciół, znajomych? Po co chcę wejść do takiej czy innej wspólnoty? Po co chcę takich czy innych ludzi w moim życiu? Nie? Po co y, chcę dzieci? Po co chcę, aby wstępowali do zakonu, do seminarium młodzi ludzie? Po co? Nie? Ja pamiętam yy, <laughs> właśnie yy, takie kiedyś prozaiczne stwierdzenia, żeby ktoś miał mi, yy, no, żeby miał kto mi podetrzeć, <laughs> czy mnie podetrzeć na starość. No, może prozaiczne. Nie? Czy to jest jedyna forma, żeby byli, żeby ich było dużo, ale po co? My tak się ostatnio zastanawiamy, o nie ma powołań, nie ma, ale jeżeli mają być, to po co? Po co ja chcę ich przyjąć? No. Drugie pytanie, jak zamierzam ich formować? Nie? Jaki mam dla, dla nich pomysł? Nie? Jeżeli już przyjmuję moje dzieci, przyjmuję jakoś do mojego życia ludzi, przyjaciół, to jak zamierzam ich formować, ale też w tym jest kolejne pytanie, właśnie jak zamierzam siebie formować, A konkretnie, czy mam konieczne warunki, aby przyjąć i utrzymać te powołania? Nie? I tu oczywiście nie chodzi tylko, czy przede wszystkim o rzeczy materialne, bo my, nam pewnie ta, taka myśl przyświeca. Aha, czy ja mam, nie wiem, budynki, mam co dać jeść, mam co, mam w co ubrać, mówi się tak, wikt i opierunek. Nie, jakby to oczywiście jest bardzo ważne, ale myślę, że chodzi o coś głębiej, nie? Że, że, że to są te wyzwania, które sobie stawiam i wobec których się konfrontuję. I no, żyję już trochę na tym świecie, więc w wielu gronach takich zasiadałem, które lekceważyły te pytania. I tak naprawdę nigdy sobie w tych gronach na te pytania nie odpowiedzieliśmy. Tym samym raczej nam to nie przysporzyło odwagi wobec przyszłości. Nie? Cały czas gdzieś żyjemy wtedy przeszłością, nawet nie żyjemy teraźniejszością. Jeżeli właśnie nie umiemy zrobić takiego rachunku sumienia i postawić sobie e, takich pytań, które rzeczywiście nie są łatwe. Właśnie, czy jestem wierny? Czy formułuję odpowiednie zasady w życiu? Czy decyduję się na podejmowanie stanowczych i trudnych decyzji oraz czy formułuję konkretne wyzwania, tym samym też zobowiązania, tym samym też e, świadomość celu. To może tak poważnie brzmi, ale mam nadzieję, że to jakoś też was dotyka i was porusza. Mnie dotyka i porusza, bo się zmagam na co dzień z takim kręceniem się w kółko, w takim, z takim, że o nic w sumie nie chodzi, albo właśnie, że to wszystko jest jakoś mało ważne, że się kończy, jakoś to będzie. Świat się nie zawali, nie wiem, świat się nie zmieni. Pamiętam właśnie choćby u nas jakby od wielu, wielu lat w zakonie takie pytanie o projekt wspólnotowy, w jakim W kierunku chcemy zmierzać, jakie zadania chcemy podejmować. Najczęściej to się kończy na robieniu tego, co teraz mamy do zrobienia, tak zwanej bieżączki. I oczywiście jestem świadomy, że teraz mamy czas pandemii, wielkiej niepewności, nie wiemy, co będzie, zadajemy sobie mnóstwo pytań i tak dalej, i tak dalej. Ale może przy całej niewiedzy i zagubieniu związanym z obecną sytuacją, tym bardziej potrzebujemy takich konkretów. I bracia, tak jak, jak widzicie, w dziewięćdziesiątym drugim roku i wcześniej też o tym już myśleli i mówili, a my jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i ciągle z tym, z tym sobie nie radzimy i ciągle to mamy porozmywane. I nawet nie chodzi mi o to, żeby teraz wznosić apele, zdyscyplinujmy się, bo ja sam widzę po sobie też, chociaż ja nie jestem żadną miarą rzeczy, no ale chcąc nie chcąc patrzę przez swoje doświadczenia, no widzę, że ani mi się zbytnio do tego jakby nie spieszy, ani no, widzę w sobie wiele jakichś, nie wiem, wątpliwości, które podcinają mi skrzydła, natomiast jednocześnie też widzę, że brak tych tematów, punktów, tych odniesień, zdań, o których tutaj wspominam, daje takie skutki, że ja nie mam odwagi, że, że to moje postępowanie, ta moja mierność czy byle jakość wcale mi nie dodaje odwagi. Nie? I mogłoby się wydawać, że o, jak ja, nie wiem, czegoś popróbuję i doświadczę porażki, to wtedy się zniechęcę. Wydaje mi się, że dużo groźniejsza jest byle jakość niż porażka. Że to właśnie byle jakość, nie stawanie, nie stawianiu sobie tych wyzwań, czy nie odnoszeniu się do tych źródeł odwagi powoduje to, że nasze życie, że moje życie jest coraz bardziej byle jakie. Może tyle w tym pierwszym Hunterze ode mnie. Bardzo Wam dziękuję, że posłuchaliście, że byliście ze mną. I bardzo Was namawiam, żebyście pisali komentarze, żebyście się do tego odnosili, żebyście, nie wiem, może podpowiadali sobie wzajemnie jakieś linki, jakieś lektury, coś, co może nam w tym pomóc. Może widzicie to jeszcze głębiej, jeszcze szerzej. Bardzo Was proszę o to.
żebyście się tym wzajemnie i ze mną, i z innymi, którzy odwiedzają strefę wodza, podzielili. Oczywiście Was też zapraszam na inne serie, zapraszam Was do modlitwy, zapraszam Was do wędrowania <laughs> ze mną po tym świecie. Bardzo Wam dziękuję, że mi towarzyszycie. No i dopingujcie mnie, żebym nie zaniedbywał studium <laughs> i żebym z Wami się dzielił tym, co wystudiuję sam. Niech tyle starczy na pierwszy odcinek. Mam nadzieję, do zobaczenia za dwa tygodnie. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!